W dzisiejszym RoboShow. Jak Państwo widzą, w centrum zainteresowania dzisiaj są u nas roboty. Czy chcieliby Państwo usłyszeć coś więcej na temat tych robotów? Tak? To ja może wykorzystam jednego z nich po to, aby się przedstawił i opowiedział kilka słów o sobie.
Zapraszam na Science Show. Nazywam się Nao. Jestem robotem humanoidalnym, zaprojektowanym i wyprodukowanym przez Aldebaran Robotics. Jestem w pełni programowalny i autonomiczny. Mogę połączyć się z internetem poprzez Wi-Fi. Mam ponad 7000 braci i sióstr w użyciu na całym świecie, w szkołach, na uniwersytetach i w laboratoriach badawczych. Chcecie usłyszeć więcej?
Tak.
Pomagam nauczycielom i inspiruję studentów do nauki oraz jestem wykorzystywany w centrach edukacyjnych takich jak to. Zobaczcie, mam też sonar, dzięki któremu wykrywam przeszkody. Z kolei moje dwie kamery dają mi pełne spektrum widzenia. Dzięki nim mogę rozpoznawać twarze. Widzę też moje nogi. To jest ważne, żeby nie wpaść do jakiejś dziury. Cztery mikrofony na mojej głowie pozwalają mi lokalizować i rozpoznawać dźwięki. Potrafię użyć LEDów, by pokazać emocję.
Jest tak, jak on się złości i tak, jak się śmieje.
Możecie też użyć moich czujników dotyków na mojej głowie, by przekazać mi jakieś informacje. Cóż, może to na teraz wystarczy. Dziękuję za uwagę.
Chodź, No, pójdziemy się...
Chodźmy pozwiedzać świat. Zostań z Tosią. Proszę czekać.
Cóż za nieczułe stworzenie.
Witaj w aplikacji Chodź za mną. Naciśnij mój przedni czujnik dotykowy, aby pominąć instrukcje. Podniosę moją... Cześć!
No.
Nic nie widzę. Wszystko widzę. Wszystko widzę. Cześć. Wow, jaka polana tam widzę.
Wow.
Cześć. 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 Hejka, jak się masz? Cześć.
Hello.
Cześć, robaciku.
Nie jesteś jeszcze zmęczony?
Nie.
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 Nie. Cześć.
Cześć. Cześć. Cześć. Cześć. Cześć. Ten jest wyższy teraz.
Widzieliście Państwo, jak robot mówi, a raczej słyszeliście Państwo, jak robot mówi. Widzieliście Państwo, jak robot chodzi, ale czy to już jest wszystko?
Nie.
Nie? To ja może zaproponuję Państwu zabawę, która będzie polegała na odgadywaniu zwierząt przez robota. Od razu mówię, że niestety nie wszyscy Państwo będą mieli to szczęście, że robot akurat Państwa poprosi do gry, ale ja rozdam te karteczki pomiędzy Państwa i wtedy na komendę robot powie na przykład poproszę królika, tak? I wtedy osoba z kartką, na której jest królik, to jest akurat krówka, spokojnie, ale tutaj gdzieś mam królika i trzeba...
Witaj w grze karcianej o zwierzętach. Naciśnij mój przedni czujnik dotykowy na głowie, aby pominąć instrukcję. Gra jest bardzo prosta. Powiem ci o zwierzęciu. Dobrze, zobaczmy, jakie zwierzę tutaj wymyślić. Czy możesz mi pokazać kartę, na której jest pies?
Kto ma psa?
Teraz dam ci chwilę na znalezienie karty.
Chcesz pokazać mu? Zobacz.
Co?
Czy możesz mi pokazać kartę, na której jest królik?
Kto ma królika?
Teraz dam ci chwilę na znalezienie karty.
Dobra. Możemy.
Dobrze, wskazałeś poprawną kartę.
Super, rozpoznaliśmy królika.
Czy chcesz zagrać jeszcze raz? Dobrze, zobaczmy, jakie zwierzę tutaj wymyślić. Czy możesz mi pokazać kartę, na której jest żaba?
Kto ma żabę?
Teraz dam ci chwilę na znalezienie karty. Dobrze, wskazałeś poprawną kartę.
Super.
Wygląd, wygląd.
Czy chcesz zagrać jeszcze raz? Dobrze, zobaczmy, jakie zwierzę tutaj wymyślić.
On tańczy. On tańczy.
Co się stało, no?
No co jest?
Poszły, nie ma ich. Zła czarownica musiała je ukraść.
Co? No, jak tak możesz? Mówisz o mnie, że jestem zła czarownica.
Proszę, czy pomożesz mi odzyskać moje kolory?
Tak.
Naciśnij mój przedni czujnik dotykowy na głowie, aby pominąć Czy możesz znaleźć przedmiot, którego kolor to żółty?
Żółty. Ja mam tutaj żółtą kartkę, zobaczymy, czy odzyskał żółty kolor. Jest.
Świetnie. To jest właściwy magiczny kolor.
Następny. Pokaż mi przedmiot o kolorze moich oczu.
Zielony. Zielony, zielony.
Proszę pokazać mi niebieski teraz.
Proszę do mnie. Niebieski pokazał?
Nie, pan pokazał zielony, a proszę pokazać mi czerwony. Albo niebieski.
Zielony. Zróbmy zielony. Chodź do mnie, chłopczyku. Jak masz na imię?
Piotrek. Ale może...
Piotrek. Spróbuj pokazać mu rękaw.
Lęka?
Tak, bo rękaw jest zielony.
Wiecie. Ale przecież ma pani zieloną koszulkę.
Ale to ja mam się z nim bawić, czy wy?
My.
No właśnie.
Zielony w tym przedmiocie ma zbyt małą moc, abym mógł ją pobrać. Wydaje mi się, że pomarańczowy jest silniejszy tutaj niż zielony.
Dobrze. To spróbujemy, kto ma coś pomarańczowego?
Zrób to jeszcze raz. Dzięki.
Proszę bardzo.
Pójść siebie?
Nie.
Tu.
Aha. Chodź no.
A do mnie. No to przydam się. Ale fajne
Pani też może tam kulać.
On nie chce tej piłki.
Jak nie? Przecież cały czas ją odbija on.
Odbij. O matko.
Tam pani może tutaj za bramkę zrobić, tak? Przepraszam, że tak mówię, ale tutaj pani jest świetna.
Mój miecz może.
Będę gadał. Chciał takiego 3PO u siebie na chacie. I to byłby spoko.
Pong albo...
Nie, ja chcę samym.
Nie chcesz?
Widziałeś?
Ten się nazywa Ping, ten się nazywa Pong.
Ale nie chcę.
Ten się nazywa Ping, ten się nazywa Pong. Ale z przyzwyczajenia jeszcze mówimy na nie Nao. Nie?
Widziałeś? Gapisz się.
Dokładnie.
Mhm.
Ja się zapytam.
A ten film będzie...
Pani, on odtwarza muzykę, jak się mu wgra jakiś utwór, czy nie?
Tak.
O, ale fajnie.
No.
On nawet może z wami się pouczyć matematyki.
O, to by mi się przydało.
O, to mi też.
No właśnie, to już można myśleć.
A tej podstawowej, czy bardziej rozszerzonej?
Podstawowe, ale tej rozszerzonej też.
No to co to za zwierzę? To nie są zwierzę, to są prawdziwe roboty, ja wiem. Ale ja pytam. Ale co to za zwierzę? A to nie jest robot, tylko zwierzę.